Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w strefie E S G, której partnerem jest S G H. E, witamy Pana Tomasza Laskowskiego, prezesa zarządu spółki Inside Park, zajmującej się rewitalizacją kamienic. Jesteśmy właśnie po panelu dyskusyjnym związanym z E S G i finansowaniem, zielonym finansowaniem. Jakby Pan mógł powiedzieć na sam początek, jak, jakie znaczenie ma E S G dla działania Pana spółki, czy to w branży nieruchomości, a też z drugiej strony spółka jest notowana na rynku NewConnect. Jak to Pana zdaniem wygląda aktualnie?
Dzień dobry. Jeśli chodzi o znaczenie, to na pewno przyszłościowe. Ludzie patrzą na to, czy spełniamy jakieś kryteria związane z E S G. Ludzie wymagają jeszcze na pewno e, edukacji, chcą się doszkalać, chcą się rozwijać i zaczynają zwracać na to uwagę. Także można powiedzieć, że jest to taki punkt zaczepienia dla inwestora. My akurat na rynku, na rynku kamienic działamy, także ludzie jak kupują takie lokale, to e, zaczynają pytać, jeśli zastymulujemy ich do tego, bo sami ludzie raczej nie wpadną, natomiast jeśli to jest jakieś hasło wplecione w story, historię danego budynku, kamienicy, że nie wyburzamy, a rewitalizujemy, a budownictwo, e, budowlanka odpowiada za większość gazów cieplarnianych, także skoro nie wyburzamy, a rewitalizujemy, to już jesteśmy, już stanowimy przewagę rynkową.
Mhm. No właśnie, a inwestorzy, inwestorzy giełdowi, którzy teraz się u Was pojawili, czy oni na to zwracają uwagę? Bo jesteście notowani na NewConnect od stycznia.
Inwestorzy często zwracają uwagę na zysk lub potencjalny zysk, ale też na przyszłość oczywiście. Co do zasady nie spotkaliśmy się z tym jeszcze, natomiast możemy założyć, że jesteśmy e, trzeci miesiąc na giełdzie, także może to się jeszcze zmieni.
A jeżeli chodzi o branżę nieruchomościową, na pewno istotne znaczenie ma kwestia finansowania, finansowania bankowego. Jak banki podchodzą do spełnienia kryteriów E S G? Jakie pan tutaj ma doświadczenia?
Banki oczekują, wymagają, aby e, firma wdrażała i rozwijała E S G. E, są odpowiednie raporty, są odpowiednie warunki do spełnienia tego, aby uruchomić finansowanie lub później utrzymać. Także są to pewne restrykcje, restrykcje, które wymagają zarówno przygotowania, jak i później pilnowania, pielęgnowania tego, aby firma działała porządnie, uwzględniając E S G.
Mhm. Dużo mówi się o tym, że coś może się zmienić w zakresie E S G. Mamy Donalda Trumpa, który ewidentnie puszczał tutaj sygnały, że czas na jakąś tam deregulację w tym obszarze. Czego by się pan tutaj spodziewał, jeżeli chodzi o z jednej strony branżę nieruchomościową, ale drugą kwestię, nie wiem, raportowania, podejścia inwestorów. I jak pan myśli, co się wydarzy w najbliższych, powiedzmy, dwunastu miesiącach?
Życzyłbym sobie i branży, aby e, trochę znormalniały e, te wszystkie restrykcje, wymagania, oczekiwania instytucji finansujących, aby to było bardziej dostępne. Bardziej dostępne, tak aby więcej ludzi mogło na tym skorzystać. Mamy przecież programy programy termomodernizacyjne, czy takie na instalacje, instalacje odpowiedniego ogrzewania, które są proste, takie łatwo dostępne. Jeśli to byśmy przełożyli do większej liczby projektów, które można sfinansować uwzględniając E S G, to na pewno by byłoby łatwiej, żyłoby się lepiej.
Bardzo serdecznie dziękuję.